W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak szybko dostaniemy bana na serwerze G T A pięć R P. Widzicie, ze mną jest Barty.
Siema. Siema, siema.
Stary, musimy zrobić jak najszybszy speedrun do bana. Jak widzisz, stary, stworzyliśmy sobie już postacie. I teraz, o, widzę, że ty podjeżdżasz tutaj do mnie.
Chodź.
Elegancko, stary. Siemano!
Siemano.
Idziemy sobie spluwę kupić?
Ta no. Tak ci chcę zobaczyć, czy się da.
Ja pierdzielę, let's go, let's go. Jezu, trzeba, stary, zrobić ten, licencję najpierw.
Ja pierdzielę. Dobra, to trzeba tak. Wiesz, jaki mam pomysł?
Jaki?
Lecimy po telefon i jak, na jakimś dark webie chcemy kupić spluwę.
Aha, aha, tak, tak trzeba zrobić.
Ej, gdzie tu jest elektroniczny?
<laughs> O kurde, felek.
Sklep elektroniczny mam.
No to tam gdzie zawsze, pewnie wszędzie.
Weazel News standardowo.
No.
No to co? No to lecimy <laughs> teraz do Weazel Newsa. Kupić sobie telefon. Taki szybki dark webik.
Stary, ja chcę dostać perm bana, tak jak nazwa tego serwera.
Też bym chciał dostać permbana.
Patrz, kto napisał, stary, na Twitterze. Fajny mamnik.
A jest dark. Czekaj, no zaraz się zobaczymy.
W doju jest podłożona bomba.
<laughs> To jest podłożona bomba. Ej, czekaj, gdzie są eventy?
Gdzie ty jedziesz? <laughs> Gdzie ty jedziesz, stary? Late in boy, late and boy.
Czekaj.
No to nieźle, stary, zajechałeś. Widzowie, zostawcie subskrypcję, wbijajcie do Bartka, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, czy chcecie więcej tego typu odcinków, a możemy zrobić w ogóle coś takiego, że będziemy oceniać polskie serwery R P i zobaczymy, <laughs> który serwer...
Polskie serwery też potrafią dupą trząść.
Oj, myślę, że potrafią. Myślę, że też potraficie, widzowie, zostawić suba, więc zostawiajcie, bo dziesięć koła subów. Będzie fajny giveaway dla was. Dobra, zwykły telefon, czarny telefon.
Dobra.
Ha, czarny kosztuje trzydzieści dwa koła, no to nieźle.
No to ja biorę.
Aha, no to ja też sobie wezmę. A nie, ja sobie, stary, wezmę, tak, sobie wezmę powerbank, naprawa telefonu, boombox, krótkofalówka.
Ej. Aha.
Dobra, i teraz co? Mamy ten telefon? Mamy telefon, stary, no, let's go.
Ej, dobra. Nieźle mi laguje, stary.
Co ci laguje? Gdzie ty jesteś? A, stary, mega, że mój telefon nie działa na przykład. Kupiłem zepsuty telefon, stary. Dosłownie nie mam żadnej aplikacji, nie?
Dobra, mam telefon.
O, czekaj, włączmy sobie Wi-Fi.
Hello.
Ty normalnie, stary, internet tu można włączyć, czaisz?
jeden, dwa, trzy, cztery, save. Normalnie sobie wybieram. Swipe to unlock. App Store.
Stary, tobie to działa w ogóle?
Aplikacje.
Mi to nie działa.
Działa mi, działa.
Czekaj, może idę kupić, stary, ten telefon, co ty...
Ale... Ale nie ma tutaj, stary, w ogóle tego.
Jaki kupiłeś? Czarny telefon kupiłeś?
Czarny, no. Ale nie ma, stary, w ogóle, no.
Stary, no mi na przykład aplikacje się nie wyświetlają żadne, nie?
Trzeba je pobrać.
No ale stary, ja mam pusty telefon, nawet nie mam App Store'a, rozumiesz? Dobra, ten serwer jest jakiś... Ej, to jakiś ktoś jest, ty. Jaką mają furę różową. A nie, to tak się wydawało.
Na rynek, mm, że tak powiem, wejść.
Czyli, bo ja się, stary, biję z kimś już, nie? Dobra, wy... dalej stąd. Ty no, stary gościu ma impossible H P, w sensie unlimited H P w sensie. Dobra, w końcu spadł. Dobra, chyba nie żyje, no. Ty no, stary, jakąś kartę tu trzeba mieć albo coś? Czekaj.
Nie, no nie trzeba. Dobra, trzeba znaleźć ludzi wtedy.
Ej, stary, dawaj, zmieniamy na ten, na te szybsze są. Ja biorę to fioletowe, ty bierz to zielone.
No tu ktoś jest?
Wow!
Czemu go przejechałeś, jak mam się ludzi pytać?
Co odpierdalasz łysy?
Co?
Co ty odpierdalasz łysy?
Znaczy, bo co, bo jestem łysy, to masz jakiś problem do mnie, czy o co ci chodzi? Ty trapstar, zdejmij to.
No nie wiem, no przewracasz mi furę, stary.
No, to mówi się trudno, nie?
No, no to spierdalaj w takim razie.
Normalnie ci, stary, ja zaraz wezmę tą furę.
Chodź, ludzi szukamy.
Czekaj, mu furę, stary, tu nadupcam na koła. Czekaj, czekaj, bo stary, jest szansa na bana. Nara. <laughs> Stary, no stary, to jest szansa na bana. Przyjechałeś go?
Strzela do mnie.
Ta.
Aha, aha, report. Ktoś strzela bez inicjacji, bana dla niego. Ja pierdzielę, ty. Mnie na przykład stary zabił, nie?
A my nie.
Aha, no mnie na przykład stary nastrzelał.
O, też dostałem, no, P W.
No, życzę ci miłego bana, kolego.
Śmieciu?
My mieliśmy dostać bana! Dostałem bana.
Za co? Czemu dostałeś bana?
Z powodu troll.
Co ty gadasz?
Twój ban wygaśnie za dwa dni.
Ej! Poczekaj! Dostałeś bana na tym serwerze z powodu <laughs> troll. Twój ban wygaśnie za dwa dni. <laughs> Widzowie, jak szybko działa administracja na tym serwerze? Szybko, bo zaledwie dziesięć minut.
I jeszcze jakiś serwer trzeba sprawdzić.
Widzowie, weszliśmy na inny serwer, serwer Exile R P. Pozdrawiam administratorów, jeżeli to oglądają i przepraszam od razu. Tak powiem, że przepraszam tutaj za trolling.
Ja, ja szukam nam fury standardowo.
Szukaj furki, Bartek, a ja się tu ubiorę tak, żeby, no, nie poznali za pierwszym razem może, że jakiś troll poleciał. Dobra, trolujemy jakoś, trzeba to jakoś potrolować ładnie.
Dobra, jedziemy.
Dawaj do nich się zapytamy. Ej, chłopaki! Stary, co? Chciałem się ich zapytać, gdzie karty SIM kupimy, debilu. <laughs> A ty się w nich, stary, jak, nie wiem, jak, jak, <laughs> jak karpia ogłuszyć, nie? No to najpierw ta, pach.
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
No techniczny chyba nie.
O Boże! Jezus. Dobra, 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 chodź stary, wywalone, chodź. Ja się zapytam go, poczekaj. Ej, stary, pytanko.
Co ty odjebałeś?
Yy, co?
Czego mnie przejechaliście?
Przecież nie przyjechaliśmy.
No pff.
To u ciebie chyba na ten, na kompie tak musiało być. Ej, gdzie tu karty SIM kupię?
No w, ne, no w, kurwa, w tym czerwonym globusie.
Ej, gościu mi bije, co jest?
O, dobra, dzięki. Łe, nie.
Aha, leżę.
Dalej frajerzy. Chodź się przytul. Dobra, ale zaraz wstanie.
Odzyskuję siły.
No czy ty jesteś niepoważny?
Kupiłem krótkofalówkę, nie wiem po co.
<laughs> Ja też nie wiem, po co żeś stary kupił krótkofalówkę. Gościu, ej, <laughs> tego co przejechałeś na początku, powiedział mi, że w czerwonym globusie, <laughs> że jest telefon, więc ten, trzeba szukać czerwonego globusu, stary. Zaraz możemy podjechać do banku, zobaczyć w ogóle ile mamy kasy, ale najpierw sobie podjedźmy, dobra, na ten. Ja kupię i zobaczymy i ci powiem. Ty taka różowa fura stoi.
No, niezła, niezła.
Mm, niezła furka, pozdro siostro.
Niezła cicia.
<laughs> Ale cićka.
Ty, a ty masz chyba pięć F P S ów, co?
Yy, z cztery może? Ale bokiem ładnie poleciałem. Pozdro. Jakie tu kolory są w ogóle, stary. Ten serwer ma jakieś shadery chyba.
Nie wiem, nie wiem. Otrzymałem zapomogę pięćset dolarów, dzięki.
A ja czterysta, aha, bo co, bo jestem rudy? Mega.
Ty masz maskę, stary, to nie wiadomo jaki jesteś.
No bez kitu. No możesz wysiąść.
Dzięki.
<laughs> Czekaj stary, bo to jest jakiś kosmos, nie?
Aha, tu można zastrzeżyć.
Stary, karty SIM tu leżą. Chodź. Stary, tu pozbieraj sobie.
Ja, ja kupiłem jeden jeden pięć dwa, bo ty musisz mieć hasło do tego, tego.
Aha, no to nie.
Okej, najpierw dawaj Ammunition i tam na pewno będą osoby jakieś obok. Albo po drodze, jak będziemy jechać do Ammunition.
Myślisz, że tam będą? No właśnie. Jadę na tego najpopularniejszego tego. Też jest zaznaczył gdzieś, nie wiem. A jedziemy tam na najpopularniejszego, może będziemy... A jaki... na motocyklu ktoś jedzie?
Nie dogonimy, nie ma szans.
No, bez kitu. Nie ma opcji.
I ty masz takie lagi, stary, może lepiej daj mi prowadzić.
No mam takie lagi, nie? Nie no, jest gites, tylko <laughs> są lagi, widzowie.
No, tylko co?
Sorry za lagi, widzowie. Ja tu poczekam w samochodzie, żeby nam nie ukradli.
A tu coś się da zrobić? Aha.
Co?
Um.
<laughs> Co żeś zrobił? Dostałeś bana?
Może, może inne ammunition?
Czemu?
Się nic nie da zrobić, stary.
Dobra, dawaj.
Weź inne ammunition.
Ej, sorry, pytanko. Słyszysz? Pytanie mam.
No.
Gdzie kupię klamę?
Nie wiem.
No to się dowiedz. Od teraz pracujesz dla mnie.
A.
<laughs> No to raz.
No dobra.
Weź jedź, bo mnie skręciło po prostu, po tym, co ty powiedziałeś.
Zasuwaj.
Ja pierdzielę.
I akurat jak niezręcznie, bo jedziemy w to samo miejsce. Ej, dobra, oni może będą wiedzieć, gdzie kupię klamę. Czy to jest puste auta są?
Pusta. Ty, psiaków, czekaj, pójdź, stój!
O kurw.
No i po co tak robić?
No nie wiem, ten serwer laguje jak nie wiem. Ej, sorry, a to da, da się naprawić?
Luźno.
Ej, w ogóle chłopaki, gdzie kupię furę?
Gdzie kupisz furę w kardilerze?
Yy, klamę, klamę, nie furę, <laughs> klamę.
No to ale to pozwolenie musisz mieć, mordeczko.
Nie chcę, chcę klamę.
Ale ty jesteś niepoważny. Ja, czemu nie? Stój w miejscu!
Co ty chcesz?
Przecież można do aut wchodzić i sprawdzać bagaż, w sensie, w sensie co mają w środku.
Skitu. Dawaj, stary, dawaj. U W, U W Cafe. <laughs> U W Cafe.
Nic tu nie ma. Dlatego chciałem do policyjki wejść, wiesz.
Dawaj do tego różowego. Ale ona zamknięta była, on ją otwierał. Możesz tam wejść?
U W sruwu.
A ja normalnie, stary, przy policjancie, że serwer laguje, on nic.
Czekaj.
On mówi ta, no to git.
Nic tu nie ma.
Jak ty to sprawdzasz?
Czyli co, czyli że pistolet trzeba mieć licencję. Kurde, no to jednak trzeba... Czekaj, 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 stój, stój.
Oj, sorry.
Ja zaraz zginę.
No, no dobra, już cię nie biję, stary. Bierzesz tego Merola?
Dawaj na dwa auta i po prostu dwoma będziemy R D M walić.
Czekaj, bo to jakaś laska. Kurde, nic nie widać w tym tylnym zderzaku, w lusterku.
No i co robisz?
Wow! Ej, wszystko okej?
Nie.
Hey, hi, hi girl, how, how are you? Everything good? Yeah. O, ała, o Jezus. Nie, dobra, mnie to nie boli.
Idziemy stąd.
Jestem na, nadprzyrodzone, mam moce.
A co, ona już stoi normalnie?
Ta, normalnie, no stary, tutaj masz jakiś taki dziwny ten.
Aha.
Ja chciałem wyjść, stary, ogólnie.
No to nieźle.
Gdzie ty pojechałeś?
Boże.
Do tego Ammunition? Gdzie ty jesteś?
Chodź pod U W Cafe znowu.
<laughs>
U W Cafe.
Dawaj tam popoddymiajmy, nie wiem, pobijmy kogoś w środku czy coś.
No chciałbym, ale ja mam low H P.
Dobra, stary, jadę na U W Cafe.
Jestem, jestem, jestem.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Chodź.
Dawaj tu do środka, ej, dawaj samochodem.
No to jest tylko babka jedna, ty.
Serio? Nie, no na bank nie. Ty!
No na bank tak.
Ej, to, to, to U W Cafe jest otwarte?
Ałała.
Czy wy jesteście roz... jacyś?
Ba, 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 ba.
Ebe, ebe, ebe.
Nie można w ogóle tu żarcia kupić. Jedziemy dalej. Tu, tutaj się nic nie dzieje, stary. Oni wszyscy, oni wszyscy w autach.
Wypierdalaj z tą furą.
Halo? To się nudzi, c***ku.
Jedziemy gdzieś indziej.
Co ty powiedziałeś?
Ciapa, nie słyszysz?
Ja mam pościg, stary.
Ej, gonię cię, gonię cię, gonię cię. Nie no, Bartek, nie możesz tego nie przeżyć.
Przeżyję to, przeżyję. Musisz mnie zabrać, musisz mnie zabrać.
No my tutaj kumplami jesteśmy, wiesz?
Go.
Patrz to, Bartek, patrz jak to się robi. Ale bez pitowania, szanujmy się. Bez pitu, bez pitu, dobra?
Przesiadkę robisz. No nie, przesiadkę robisz to
Nie, bez pitowania. Dobra, ale ja go porobię.
<laughs> Fura ci się dymi, wiesz o tym?
Ta, zdechła nawet, ci powiem. E no, stary.
Wysiadają.
No wysiedliśmy. Nie uciekaj, nie uciekaj, on cię goni, on cię goni.
Podaj się, podaj się, podaj się.
Podaj się.
Ale dlaczego?
Ręce.
Ale nie wiem, o co nam chodzi, chłopaki.
Ręce.
Nie, poczekajcie, bo laguje mi serwer, poczekajcie.
Co ci robi?
Laguje mi serwer, czego nie rozumiesz? <laughs> Uciekł sobie. Zamknął radiolkę, kurde. Stary, wystarczy powiedzieć, laguje serwer i oni odjeżdżają. Jak ściągnąć tą maskę?
Jakiś gościu mnie przejechał.
Jak tą maskę ściągnąć?
A za co mnie skuwasz?
Ej, pomocy, pomocy!
Gościu! Ja miałem B W. Ej, ten serwer jest...
No. Ej, pomocy, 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 pomocy! Ej, chłopaki, jak ściągnąć tą maskę zasraną?
K.
Oka, dzięki.
Ja miałem stary B W.
No, mów dalej, no miałeś B W i co?
Czekaj, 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 czekaj. O, jest. Ja miałem stary B W, nie?
No.
I tego. Jak skończyło mi się B W, <laughs> to automatycznie się rozkułem i po prostu...
Co ty gadasz?
Po prostu uciekałem dalej, ale mnie złapał znowu.
A gdzie ty jesteś?
No jestem dosłownie na ulicy teraz, yy, przy czerwonym.
Kurde, tylko nie wiem z której strony, bo... Ej, nie odjedziesz, bo ci felgę ukradłem, stary. Nie masz jak jechać.
Aha.
No stary, no, no nie masz felgi. Czekaj, nie ma felgi na aucie.
Chyba mam jednak wszędzie.
Nie, nie masz. Widzisz? Musisz, stary, no nie ma. Nie ma felgi, nie pojedziesz bez felgi jednej.
Trzymaj, trzymaj, bo ja mam logout cztery minuty, musisz trzymać, musisz trzymać. Antylogout mam na cztery minuty.
Nie ma felgi, stary. Z tyłu, tu zobacz. Tutaj nie ma felgi.
A spróbuj mi wyciągnąć.
Mogę jedną jednostkę transportową poprosić na parking dwa cztery? Nie mam felgi w aucie.
<laughs> I dobrze, że odgrywasz, podoba mi się to.
Co robię?
Odgrywasz.
Jak?
No, no, no dobrze odgrywasz.
Nie, niech ktoś inny przyjedzie. Co odgrywam?
No rolę policjanta na tym serwerze.
W jakim serwerze?
Zderzaku też nie masz. No na tym serwerze dobrze odgrywasz. Zapina dźwignię na duszenie.
Trzymaj, trzymaj.
Try, kurde. Oj, nie udało się. Zapraszam na poczekalnię przez Schrader Exile R P.
Na czym?
Ej, bo coś wyskoczyło mi, że zapraszam na jakąś poczekalnię.
Na czym?
O co tu chodzi?
Na czym odgrywam? Co ja robię?
Nie wiem, stary, no pewnie grasz na jakimś fortepianie czy coś.
No, <clears throat> no powiem ci, że dobrze ci idzie odgrywanie, no.
No, a weź mnie do środka wrzuć. O co tu chodzi?
Całkiem świetnie.
Ej, Bartek, to G T A Online jakieś dziwne jest. Nie wiem, o co chodzi.
No, dziwne jest strasznie, ja nie wiem, mi tu laguje wszystko.
G T A.
No G T A Online.
No G T A Online, no gramy na five M, nie?
No to jest five M, tak? Czy G T A Online? Ale dziwne. Się pisać można?
Co grasz? Nie, w co grasz?
Co?
W co ty grasz?
W G T A Online, stary.
Gdzie? Teraz?
No tutaj. No tylko nie wiem, czemu sam do samochodu nie mogę wejść na przykład.
To jest zamknięty.
A jak się to otwiera?
Kluczykami.
Czekaj, wybija szybę i otwiera od środka.
Chwila, bo ty mówisz, że na czymś grasz teraz jeszcze.
O! Otwórz teraz, bo się udało na traju. Musisz otworzyć.
Na czym?
No otwórz, no udało
Na czym się
<laughs>
się.
udało?
Się udało.
No ale <laughs> udało się na traju, otwórz.
Na czym?
No na traju, no kur... czatu nie widzisz, no otwórz ten samochód, no udało się.
Jakiego czatu?
Ja pierdzielę.
dziewięćset dziewięć można jednostkę transportową pod parking.
Ale no otwórz to i odgrywaj normalnie, stary, ten!
Ale co mam odgrywać?
Odgrywaj! No odgrywaj, no zobacz na czat, no! Stary, otwórz ten samochód, udało mi się. Widzisz, że się udało.
Jestem, weź. Weź wyłącz tę syrenę.
Ale, ale otwórz ten samochód. Słyszysz czy nie? Udało mi się. Zjada kluczyki. Nie no, to jest stary power gaming akurat. To tak nie możesz zrobić. Prawdopo prawdop prawdopodobnie teraz się, stary, udusisz, ponieważ stal jest szkodliwa.
Co to jest?
Zaczynasz się dusić, stary.
Ej, jesteś czy...
Dobra, dostałem bana! Dostałem bana! Bartek drugiego! Zostajesz zbanowany!
Ej, wypuść mnie, wypuść mnie.
Powód wyjścia z roli. Let's go.
Stary, ja chcę sobie pograć na tym, na five M normalnie. Roleplaya chcę pograć sobie.
<laughs> Nie wierzę w to, nie wierzę w to.
Weź mnie wypuść stąd. Ej, czemu mnie wsadzasz, stary? Ty, ale nieźle ci idzie odgrywanie tego policjanta.
Dobra, widzę, macie teraz słowa Bartka.
A wypuścisz mnie stąd, czy nie? Halo, halo, halo. Ja chcę sobie pograć na five M normalnie.
Siad.
Przedstaw mu prawa i go przeszukaj.
Starego sobie przeszukaj.
Co mam z nim zrobić?
Wyciągniesz mnie? Dzięki. O.
Ej.
Przeszukaj go i przedstaw mu prawa.
On mnie wziął przypadkowo tutaj, weź mnie wyciągnij, stary. On mnie po prostu zgarnął z ulicy.
Nie wiem.
Zgarnął mnie po prostu z ulicy i myśli, że jest fajny, ty, on jest jakiś niepoważny chyba. No spójrz, ja nic nie mam. Weź mnie przeszukaj, zobacz, nic nie mam. Czaisz, stary, on mnie wziął po prostu z ulicy. Ja sobie normalnie gram i tak o, a tutaj takie rzeczy się dzieją.
Dobrze.
No to jest chyba coś niepoważnego, nie?
Niepoważne, no.
A dasz mi pograć na tym five M, czy nie?
Nie.
Chcę sobie na serwie normalnie pograć?
Nie, bo nie wiem, co to.
Dobra, patrz, stary, Co robię? Skończył mi się logout. Trzymałem tak długo, żeby logout mieć, nie? I lognąłem.
Co ty gadasz? W takim razie, jak widzicie, widzowie, udało się dostać dwa <laughs> bany na dwóch serwerach. No, ogólnie komicznie to było, nie? Pierwszy ban był za to, że rozjeżdżaliśmy typka i też tam wyszliśmy trochę z roli, a drugi to totalne zupełnie wyjście z roli, gadanie takich bzdur. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu ban. To przypnę wam serduszko. Trzymajcie się, wbijajcie do Bartka i nara!